Witajcie. Ostatnio przed domem spotkałem znajomego, który zobaczył mnie, powiedział cześć i ominął szerokim łukiem. Później w sklepie widziałem człowieka ubranego w czarny płaszcz do ziemi, na głowie miał kaptur, na oczach czarne, wielkie okulary, a twarz była przesłonięta ogromną czarną maską. Nie do końca było wiadomo, jakie ma intencje ten człowiek, czy to jest napad, ale później okazało się, że to jest zwykły obywatel, który przyszedł zrobić zakupy, bojąc się koronawirusa. Nasza znajoma napisała nam: jesteśmy smutni i boimy się. I myślę, że każdy z nas mógłby dawać tego typu przykłady, bo atmosfera strachu jest wszechogarniająca. W zasadzie nie dziwię się niewierzącym, że boją się, ale dziwię się temu, że pomiędzy niewierzącymi a chrześcijanami, zdeklarowanymi chrześcijanami, w dziedzinie strachu nie ma zbyt wielkiej różnicy. Jeśli już teraz tak się boimy, to co zrobilibyśmy w czasach, o których mówi Księga Objawienia w 9 rozdziale od 3 do 6 wiersza? Mówi o czasach, kiedy ludzie będą cierpieć katusze tak wielkie, że będą szukać śmierci, ale jej nie znajdą, bo śmierć od nich ucieknie. W moim poprzednim filmie mówiłem o tym, że teraz jedynie się szkolimy, po to, abyśmy mogli ostać się w czasach dużo trudniejszych. Przypomniałem słowa Jezusa z Łukasza 21:26, że przyjdą czasy, że ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń, które mają nastąpić, wydarzeń zagrażających ziemi. Ale dwa wiersze dalej, w 28 wierszu Jezus mówi: a gdy to się zacznie dziać, nabierzcie ducha i podnieście głowy. A przestrzega dalej później: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Prawdopodobnie te dwie pierwsze sprawy nie dotyczą nas, ale bądźmy szczerzy, troski doczesne dopadają prawie wszystkich. Strach to też jest wiara. Tyle, że nie w Boga, ale w to zło, którego się spodziewamy. Jezus powiedział jednak, jak wiara działa. Powiedział: niech ci się stanie tak, jak uwierzyłeś. Niech ci się stanie według twojej wiary. Czyli każdy z nas zbierze owoce swojej wiary. Komu zaufał? Bogu czy strachowi? Zastraszenie jest potężną metodą manipulacji i kontroli. Diabeł o tym dobrze wie i stosuje zastraszenie, używając często do tego ludzi. Dlatego apostoł Paweł w liście do Filipian 1:28 mówi coś takiego: w niczym nie dajcie się zastraszyć przeciwnikom. To właśnie, czyli to, że nie damy się zastraszyć, jest dla nich zapowiedzią zagłady, a dla was zbawienia, i to przez Boga.
W moim poprzednim filmie zapraszałem do postu od wiadomości. Może nie chodzi o to, żebyśmy w ogóle nie oglądali wiadomości, bo jednak musimy coś wiedzieć, co się na świecie dzieje. Ale chodzi o to, aby nie karmić się najnowszymi wieściami na temat koronawirusa. Myślę, że to jest bardzo ważne. To może bardzo pomóc naszej duszy. Ale uwaga, jedynie naszej duszy, czyli naszym emocjom i naszemu intelektowi. Tymczasem człowiek nie jest jedynie duszą i ciałem. Jesteśmy istotami duchowymi, duchami wcielonymi, które żyją w ciele. Drugi list do Tesaloniczan 5:23 mówi o duchu, duszy i ciele człowieka. I kolejność wcale nie jest przypadkowa. Hebrajczyków 4:12, gdzie czytamy o Bożym Słowie, mówi, że Słowo Boże zdolne jest oddzielić ducha od duszy. Kiedy przebywamy w deszczu, nieosłonięci porządnym parasolem i nie ubrani w jakieś porządne, nieprzemakalne ubranie, prędzej czy później stajemy się mokrzy. Podobnie jest w duchu, kiedy przebywamy we wszechogarniającej duchowej atmosferze strachu. Prędzej czy później zaczynamy się obawiać, czasami nie wiedząc dlaczego. Ta szybkość odbierania atmosfery strachu zależy trochę od wrażliwości każdego z nas, która z kolei w ogóle nie zależy od duchowej dojrzałości. Ponieważ jednak atmosfera strachu jest bardzo wzmożona ostatnio, dociera do każdego z nas i każdy z nas musi się z nią zmierzyć. Ponieważ strach ma naturę duchową, to i broń przeciwko niemu musi być duchowa. Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, 10 rozdziale od 3 do 4 pisze: chociaż bowiem w ciele pozostajemy, czyli żyjemy na ziemi, nie prowadzimy walki według ciała, gdyż oręż bojowania naszego nie jest z ciała. Efezjan 6, 10-13 mówi coś takiego: bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Obleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Wielu chrześcijan uważa, że żadnej wojny nie ma. Woleliby, żeby żadnej wojny nie było. Ale apostoł Paweł wyraźnie mówi o orężu bojowania naszego.
O toczeniu walki w duchu. Nowy Testament nigdzie nie mówi, że ta walka już się zakończyła. To, że nie wierzymy, że wojna istnieje, wcale nas nie chroni przed jej skutkami, co najwyżej sprawia, że nie jesteśmy do niej przygotowani i sprawia, że ponosimy klęskę. Moi drodzy, wojna jest na śmierć i życie. Ostatecznym jej celem jest pozbawienie nas życia. Wojna jest duchowa, więc i broń musi być duchowa. Jaka to jest broń? Jezus w Ewangelii Jana 6, 63 powiedział: słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. A więc pierwsza nasza broń to jest Boże Słowo. W Ewangelii Jana 10, 28, 29 Jezus mówi o nas, jako o swoich owcach. Nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mojego Ojca. Apostoł Paweł w Rzymian 8, od 38 do 39 pisze: jestem pewien. Pewien to znaczy jestem naprawdę przekonany, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenia, więc koronawirus też nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Moi drodzy, Biblia jest jak kopalnia. Kopalnia Bożych obietnic. Niech Duch Święty prowadzi każdego z nas i pokazuje nam te obietnice, bo w tych obietnicach jest nasze życie, nasz pokój, nasze zbawienie. Każda z nich zwycięża strach, zwycięża smutek i przynosi życie. Druga duchowa broń, którą mamy do dyspozycji, to jest krew Jezusa. Jeżeli krew zwykłego baranka była w stanie zatrzymać plagę śmierci w Egipcie, o ileż bardziej skuteczna jest krew prawdziwego baranka Bożego Jezusa. Trzeba ogłaszać krew Jezusa Chrystusa nad sobą, nad swoimi bliskimi. Trzeba wypowiadać to przez wiarę. Co prawda Jezus na krzyżu uczynił wszystko. Wszystko zakończył. Ale po to, aby to działało w naszym życiu, musi być uruchomione przez nas, przez wiarę. W Jakuba 2,17 czytamy: wiara bez uczynków martwa jest. A wypowiedzenie słowa jest uczynkiem wiary. Dlatego używajmy wiary i krwi Jezusa po to, aby się chronić przed strachem. Trzecia Trzecia duchowa broń to imię Jezusa Chrystusa. Każda rzeczywistość ma jakieś imię. SARS, CoV-2 i choroba COVID-19 to jest najczęściej wymieniane imię ostatnio. Tymczasem co mówi Boże Słowo? Efezjan 1, 20, 22. Bóg posadził Jezusa po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem. To są duchowe autorytety. I ponad wszelkim innym imieniem. I wszystko poddał pod jego stopy. A w Filipian 2, od 9 do 11 czytamy: Bóg nad wszystko wywyższył Jezusa i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano, istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Czas wyznawać imię Jezusa Chrystusa ponad strachem i czas wyznawać imię Jezusa Chrystusa ponad imię koronawirusa. Znowu jakiś rym wyszedł. Ale moi drodzy, uwielbienie jest najwyższą strategią, dlatego że kiedy wywyższamy Boga, kiedy wywyższamy Jezusa, wywyższamy tego, który jest zwycięzcą. Najczęściej wymieniane imię Boga w Starym Testamencie to Jahwe Sebaot, to znaczy Pan zastępów. I nie chodzi tutaj o jakieś harcerskie zastępy, ale o wojenne zastępy. Bóg jest Bogiem wojny. Druga Mojżeszowa, czyli Księga Wyjścia 15:3 mówi: Pan, mocarz wojny, Jahwe jest imię Jego. Izajasza 42:13 mówi: jak bohater posuwa się Pan i jak wojownik pobudza waleczność, rzuca hasło, okrzyk wydaje wojenny, góruje męstwem nad nieprzyjaciółmi. A o Jezusie Księga Objawienia 5:5 mówi: oto zwyciężył lew z pokolenia Judy. Ja wiem, że wielu chrześcijan wolałoby, żeby Jezus pozostał tylko i wyłącznie barankiem. Ale nawet w piosence Jak wielki jest Bóg, ta piosenka ma biblijną treść. Śpiewamy: barankiem jest i lwem. Więc czas jest, abyśmy poznali Jezusa nie tylko jako baranka łagodnego, ale jako lwa, który zwyciężył. Pierwszy list Jana, 3 rozdział, 8 wiersz. Mówi: Syn Boży objawił się po to, żeby zniszczyć dzieła diabła.
Jezus wszystko już zrobił. Teraz jest czas na to, abyśmy my brali Jego zwycięstwo do naszego życia, po to, aby to stało się naszym zwycięstwem. Objawienia 3:21. Jezus mówi: zwycięzcy dam zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z mym Ojcem na Jego tronie. Miejcie się dobrze. Bądźcie zwycięzcami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.